Dawid Dedek oraz Patryk Pełka. Zwycięstwo Jeziora Tarnobrzeg sześćdziesiąt sześć do pięćdziesięciu ośmiu. Panie trenerze, dość zacięty mecz. Na gorąco kilka słów po dzisiejszym spotkaniu.
Chciałbym pogratulować przeciwnikowi za zwycięstwo. Jeżeli w pierwszej połowie nie zagrali najlepiej, to w drugiej połowie naprawdę zagrali bardzo dobrze. No, niestety no, nie mieliśmy odpowiedzi na ich trzydzieści dwa wykonane rzuty wolne, natomiast mi tylko jedenaście. <clears throat> I ja widzę tutaj przecinek jak porażkę.
Kilka słów o meczu znowu.
Gratulacje dla drużyny Siarki. Myślę, że to dla nich było bardzo ważne zwycięstwo i być może, być może przełamią się w tym momencie. Szkoda, szkoda na pewno tego meczu. Nie zachowaliśmy w końcówce zimnej, zimnej głowy oraz popełniliśmy zbyt, zbyt dużo strat i, i, i myślę, że to zaważyło. Dziękuję.
Czy jakieś pytania do ekipy z Gdyni? Jeżeli nie ma, dziękujemy.
Ekipę gospodarzy, trener Jeziora Tarnobrzeg, pan Dariusz Szczubiał oraz kapitan drużyny Kuba Gloniak. Trzecie zwycięstwo w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym na pewno cieszy. Panie trenerze, i także do Kuby zwracam się o kilka refleksji po dzisiejszym spotkaniu.
Pozwolę sobie uniknąć szczerości, bo byłaby ona zbyt brutalna, w związku z tym powiem tylko, że po dłuższej przerwie udało nam się wygrać ważne punkty. Biorąc pod uwagę styl, jakim to osiągnęliśmy, cieszy podwójnie. Dziękuję.
Kuba.
No, trener powiedział to, co ja chciałem usłyszeć, że, że nie było. Po prostu graliśmy, walczyliśmy w drugiej połowie, wyszliśmy dobrze nastawieni i, i udało nam się wygrać trzeci mecz. No i z tego się bardzo cieszymy. Nie wiadomo w jakim stylu, ale, ale my to wygraliśmy i, i wygraliśmy mecz dla, dla, dla drużyny, żebyśmy lepiej się poczuli, dla, dla miasta i dla, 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 dla trenera.
Czy jakieś pytania?
Trenerze, kiedy Krzysiek Krajewski wróci?
Myślę, że okolice Sylwestra są takimi parę dni w tą, parę dni w tą, ale chyba nie wcześniej.
Trenerze, przegrywacie po dobrym meczu, wygrywacie po słabym widowisku. Czego tutaj brakuje w tej drużynie?
Wyrazistego lidera na pozycji jeden. Tiller nie doszedł do siebie, zresztą miał drobny uraz w tym tygodniu, słabo trenował i wy, wyglądało to, jak wyglądało. Eee, liderem, tak jak podkreślam, powinien być zawodnik takim, który rządzi, powinien na pozycji jeden i ciągle, ciągle Long nie dochodzi do, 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 do pełni formy, aczkolwiek to, co pan powiedział, graliśmy ostatnio trzy dobre mecze z czołówką krajową, przegrywaliśmy w końcówkach, tak jak to przegrał dzisiaj z nami Start. Być może do przerwy trzeba przegrywać, bo do tej pory wygrywaliśmy ostatnie trzy mecze do przerwy i, i może to jest sposób. Na pewno będziemy próbowali znaleźć jakiś sposób na to, żeby może to zwycięstwo już pozwoli zrzucić z siebie zawodników tą, tą traumę, jaką mieli, bo to też łatwo się nie gra pod taką presją, że trzeba w końcu wygrać, trzeba wygrać, trzeba coś zrobić. I, i myślę, że to powiązało trochę dzisiaj zespół, bo sytuacje, które nie trafialiśmy, które rozwijaliśmy w sposób dziwny, nieprzewidywalny dla nikogo, łącznie z tymi ludźmi, którzy to robili, no, musiały wynikać jedynie z sytuacji takiej, takiej psychicznej presji, mówię, wewnętrznej. Nie ma w klubie ze strony władz klubu, ani z mojej, bo znam y, sytuację, psychikę zawodnika, nie było żadnej presji.